O tym Kwaśniewska rozmawiała z Trzaskowską na chwilę przed wynikami wyborów. Poprosiła ją o jedno. Jolanta Kwaśniewska nie obawia się wypowiadać na tematy związane z polityką. Podczas gali postanowiła poruszyć kwestię wyborów prezydenckich i wspomniała o Małgorzacie Trzaskowskiej. Jolanta Kwaśniewska zaszczyciła obecnością na gali szesnastej edycji konkursu Sukces Pisany Szminką, organizowanej w czwartek piątego czerwca. Na czerwonym dywanie poza byłą pierwszą damą mogliśmy również zobaczyć między innymi Katarzynę Zdanowicz oraz Magdę Mołek. Podczas gali Jolanta Kwaśniewska pojawiła się również na scenie, skąd wygłosiła przemówienie, odnosząc się do tematu niedawnych wyborów prezydenckich. Jolanta Kwaśniewska z ważnym apelem po wyborach. Wspomniała o Małgorzacie Trzaskowskiej. Do przemówienia ze sceny Kwaśniewską zaprosiła organizatorka imprezy Olga Kozierowska. Była pierwsza dama zwróciła się do przybyłych gości zaraz po tym, jak wyemitowano wypowiedź jej męża, Aleksandra Kwaśniewskiego. W swoim przemówieniu poruszyła wiele kwestii, poczynając od spraw związanych z udanym małżeństwem, aż po tematykę wyborów prezydenckich. Kwaśniewska wspomniała o małżonce Rafała Trzaskowskiego, który w drugiej turze głosowania przegrał z Karolem Nawrockim. Nie tak miało być. Rozmawiałam z Gosią Trzaskowską. Powiedziałam im, zróbcie mi najwspanialszy prezent na moje urodziny. Nie wyszło, ale nie można się obrażać na Polskę i na demokrację, skomentowała ze sceny była pierwsza dama. Na tym jednak nie skończyła i krótko zaapelowała do zgromadzonych. Następnego dnia wstało słońce, w radio grała muzyka. Więc tak jak mówiłam w kampanii, chciałabym prosić, żebyśmy się nie obrażali na Polskę i demokrację. Przygotujmy się do kolejnych wyborów, podkreśliła dalej Jolanta Kwaśniewska. Jolanta Kwaśniewska zachwyciła stylistę. Doskonale wyważone. Jaką kreację zaprezentowała przy tym Kwaśniewska podczas gali? Jej monochromatycznej, czarnej stylizacji na prośbę Plotka przyjrzał się stylista i modowy ekspert Michał Musiał. Jolanta Kwaśniewska postawiła na czerń, którą ograła w bardzo stylowy sposób.
Klasyczne cygaretki w połączeniu z nieco luźniejszą górą prezentowały się naprawdę dobrze. O charakterze stylizacji zdecydowały jednak dodatki, zwracające uwagę szpilki i eklektyczna biżuteria, ocenił ekspert. Wszystko jest tutaj doskonale wyważone i mimo dość prostej bazy bardzo stylowe, podsumował w rozmowie z Plotkiem Michał Musiał.